Cześć, witam Cię w nowym filmie na moim kanale. Ja jestem Dominika i w związku z tym, że wielkimi krokami zbliża się majówka i sezon grillowy, to dzisiaj przygotowałam dla Ciebie kilka moich ulubionych przepisów. Przepisy, które dzisiaj przygotowałam, będą na dania takie typowo na grilla, jak i na dodatki na grillowy stół. Tak więc już bez zbędnego przedłużania przechodzimy do przepisów. Pierwszym przepisem będą bruschetty, czyli bagietki zapiekane z pomidorami. Jest to naprawdę fajna opcja jako dodatek do wszelkich dań z grilla. I do przygotowania tego przepisu wykorzystam jedną mniejszą bagietkę, do tego pomidory koktajlowe, czosnek granulowany, oliwa z oliwek i świeża bazylia. I rozpocznę od nagrzania piekarnika. Tutaj ustawimy sobie funkcję grill dwieście pięćdziesiąt stopni. Teraz bagietkę pokroję w takie cienkie kromki. Bagietka pokrojona, więc teraz każdą kromkę spryskuję oliwą z oliwek i posypuję czosnkiem. Dobra, to już jest gotowe, więc pozostało przygotować pomidory. Umyję je i pokroję w mniejszą kostkę. Pomidory pokrojone, teraz dodaję do nich sól, pieprz i całość mieszam. I tak przygotowane pomidory nakładam na bagietkę. I tak przygotowane kanapeczki wkładam do piekarnika, tak myślę, na dziesięć minut, aż będą chrupiące. Minęło dziesięć minut i bruschetty są gotowe, są takie fajnie chrupiące. I teraz przekładamy je na talerz. I tak wyglądają bruschetty po wyjściu z piekarnika. Teraz posypujemy je świeżo mieloną solą i pieprzem i na górę dodajemy jeszcze listki bazylii. I tak się prezentuje efekt końcowy, czyli bruschetty z pomidorami i z bazylią. Jest to naprawdę świetna przekąska i świetny dodatek do wszelkich dań z grilla. Drugim przepisem będą pieczarki zapiekane z serkiem. Można zrobić je zarówno na grillu, jak i w piekarniku. Są bardzo smaczne i aromatyczne, tak więc jeśli jeszcze nigdy ich nie próbowaliście, to bardzo polecam Wam je zrobić. I tutaj do przygotowania potrzebujemy oczywiście pieczarki. Najlepsze będą takie większe, ale mogą być też takie standardowe. Do tego ząbek czosnku, serek kremowy, może być Twój smak, może być Filadelfia, sól, pieprz, oliwa z oliwek i na górę do ozdoby natka pietruszki. I na początku z pieczarek wycinamy nóżki. Kapelusze na razie odłożyłam do miski, a nóżki drobno posiekam z czosnkiem i podsmażę na oliwie, tak żeby się nie zmarnowały.
Pieczarki się podsmażyły, więc teraz przekładam je do miski i dodaję tak cztery pięć łyżek serka śmietankowego. I teraz całe to dokładnie mieszam. I w takiej formie możemy pieczarki upiec w piekarniku albo na grillu. Ja obecnie nie mam dostępu do grilla, więc upiekę je w piekarniku, tak dwadzieścia pięć minut w stu osiemdziesięciu stopniach i pokażę Wam zaraz efekt końcowy. I tak się prezentuje efekt końcowy, czyli pieczone pieczarki z serkiem. Trzeci przepis to taki standard grillowy, czyli szaszłyki. U mnie będą dzisiaj w takiej nieco innej formie, bo będą z kurczakiem i ze świeżym ananasem. Myślę, że to fajna alternatywa dla takich klasycznych szaszłyków, bo jednak tutaj mamy całkiem inne smaki. I takie szaszłyki właśnie możemy sobie zrobić bezpośrednio na grillu, ale możemy je też upiec w piekarniku i będą równie smaczne. I tutaj potrzebujemy kurczaka pokrojonego w kostkę, ananasa, paprykę czerwoną, do tego przyprawę do kurczaka, sól, pieprz, oliwę z oliwek, no i patyki do szaszłyków. I rozpoczniemy sobie od doprawienia piersi z kurczaka. Dodaję do niej trochę oliwy z oliwek i doprawiam ją przyprawą do kurczaka. W tej przyprawie jest już sól, więc nie dostalam go dodatkowo. I teraz całość dokładnie mieszam. Kurczak przygotowany, więc teraz zabieram się za krojenie papryki w większą kostkę. Papryka pokrojona, więc teraz pozostało najtrudniejsze, czyli pokrojenie ananasa. Ok, wszystkie składniki gotowe, więc teraz możemy przejść do przygotowania szaszłyków. Nadziewam kolejno paprykę, kurczaka i ananasa. Ostatecznie wyszło mi pięć szaszłyków i teraz spryskuję je oliwą z oliwek i posypuję solą i pieprzem. I w takiej formie szaszłyki możemy upiec na grillu. Ja ponownie zrobię je w piekarniku i zaraz pokażę Wam efekt końcowy. I tak się prezentują szaszłyki po wyjściu z piekarnika. Jest to naprawdę fajna i ciekawa alternatywa dla zwykłych szaszłyków. I czwarty przepis to taka fajna przekąska na stół, która pasuje do wszystkich dań grillowych i będzie to twarożek podany z takimi paluchami chlebowymi grissini.
I tutaj do przygotowania potrzebujemy twaróg półtłusty. Ja rozrobię go z mlekiem, bo nie mam jogurtu naturalnego. I ten twarożek będzie z rzodkiewką i ze szczypiorkiem. Do tego sól, pieprz i czosnek. I podam go właśnie z grissini. I tutaj mam takie grissini z oliwą z oliwek z Biedronki. Twaróg przekładam do miski. Dodaję trochę mleka i rozrobię go widelcem. I taką ma ostatecznie konsystencję. Szczypiorek mam już posiekany, więc teraz muszę drobno pokroić tak dwie, trzy rzodkiewki. I teraz do twarożku dodaję rzodkiewkę, posiekany szczypiorek i doprawiam solą, pieprzem i czosnkiem. I tak się prezentuje efekt końcowy, czyli twarożek z rzodkiewką i szczypiorkiem podany z grissini. W dzisiejszym filmie to by było na tyle. Dziękuję Ci za oglądanie. Koniecznie daj znać w komentarzu, jaka jest Twoja ulubiona potrawa z grilla. A tymczasem ja już uciekam i widzimy się za tydzień w kolejnym filmie. Cześć!